Cześć, ja nazywam się Artur. Witam Cię w wieczornym gibaniu, czyli zestawie ćwiczeń wykonywanych po to, by zmniejszyć nasz poziom stresu. Film tworzę specjalnie dla społeczności Świadomi Zdrowia. Pamiętajcie, że spadek stresu pod wieczór to wzrost Waszego poziomu libido, a jak wiemy, sam sen nie zawsze jest celem naszej nocy. Ok, nasze gibanie zaczniemy od odcinka szyjnego, czyli siedzę sobie w siadzie japońskim, jestem wyprostowany, klatka otwarta i delikatnie, mając język wbity na podniebienie, poruszam sobie głową w prawo i w lewo. Zobaczcie, że moje ruchy naprawdę są delikatne, swobodne, bez żadnego szarpania. Wchodzę sobie do mojego maksymalnego zakresu ruchu, w którym czuję tak zwaną barierę i co dwa ruchy w prawo zmieniam stronę na przeciwną, czyli hop, raz w prawo, wracam, drugi raz w prawo i teraz idę sobie w lewo. Jeśli być może Twój ruch w lewo bądź w prawo jest limitowany bólem, to wykonuj tylko zakres w pełni bezbolesny, nie powodujący żadnego dyskomfortu. I od teraz robimy sobie jeszcze takich ruchów po cztery na lewą i cztery na prawą stronę. Hop. Czyli raz, dwa, raz, dwa. Ostatni raz na prawą, ostatni raz na lewą. Staraj się oddychać nosem. Odcinek szyjny mamy ogarnięty. Powtórzmy to, jeśli chodzi o odcinek piersiowy. Ręce mogę sobie złożyć tutaj w okolicy moich barków i teraz broda do mostka i ja sobie robię powolne zgięcie mojego kręgosłupa i powolny wyprost. Dla Was obrócę się specjalnie bokiem, bo będziecie wtedy lepiej widzieć o to, o co wchodzi w tym ćwiczeniu. Pach, wyprost. Często my wcale nie garbimy się aż za mocno, tylko duża część z nas jest wręcz przeprostowana od nadmiaru stresu, presji podczas pracy, po prostu życia codziennego, więc tutaj najpierw szyja, później odcinek piersiowy, wykonuję ruch zgięcia i powoli, swobodnie sobie wracam. Nawet jeśli u Ciebie faktycznie ta pozycja na co dzień jest raczej z plecami zaokrąglonymi, to ćwiczenie również powinno zapewnić Ci odprężenie.
Hop. Wykonajmy sobie teraz skłon do dołu i utrzymując ten skłon, robię sobie powoli rotację w prawo, powoli rotację w lewo. Tempo dzisiejszych ćwiczeń powinno być takie, w którym nie masz żadnej zadyszki, oddychasz sobie wolno, spokojnie. I robiąc to ze mną, od teraz wykonuję sobie po pięć skrętów tułowia w prawo i pięć skrętów tułowia w lewo. Robię teraz czwarty skręt na prawą, czwarty na lewą. Ostatni raz prawa strona, ostatni raz na lewą, luz. Ok, przejdźmy sobie do nieco bardziej intensywnych ćwiczeń, ale dalej naszym celem jest spokojne, delikatne tempo i całkowity brak zadyszki. Pilnuję, skupiam się na tym, by każdy wdech oraz wydech brać nosem. Przechodzę do klęku i wykonamy sobie psa z głową w dół. Mam klęk podparty, kolana na ziemi, zobacz, że są w linii z biodrem, tak samo moje nadgarstki są w linii z łokciem i stawem ramiennym. Z tej pozycji staram się zbliżyć pięty w stronę ziemi, a moje biodra, miednicę próbuję wyciągnąć w stronę sufitu, przy tym chowając głowę między ramiona. I teraz obrócę się do Was przodem, tak żebyście widzieli, że w trakcie tego ćwiczenia nie bujam się na prawo i lewo. I takich e, pozycji psa z głową w dół zróbmy sobie pięć, trzymając nasz tyłek w górze trzy sekundy. Ok, zaczynamy. Go. Raz, dwa, trzy. Wracam. Góra. Raz, dwa, trzy. Wracam. Trzecie powtórzenie. Raz, dwa, trzy. Wracam. Ostatnie dwa. Raz, dwa, trzy. I piąte. Raz, dwa, trzy. Luz. Wciąż zostajemy w klęku, tylko lewą nogę daję sobie mocno do boku, dzięki czemu, będąc wciąż w podporze, wykonam sobie osiem skrętów tułowia lewej ręki w sufit, po czym zmienię pozycję na przeciwną, no i powtórzę też osiem takich skrętów na stronę prawą. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Staraj się nie wykonywać bezdechu, nie zaciskaj zębów w ćwiczeniach, które dzisiaj wykonujemy, no bo to będzie przecież zaprzeczenie detonizacji, czyli rozluźnienia się przed e, pójściem spać. I to było ósme, ostatnie powtórzenie. Robię sobie spokojną zmianę. Prawa noga do boku i teraz prawa ręka również skręca się w stronę sufitu. To było czwarte powtórzenie. Jesteśmy w połowie. Ósme. Przechodzimy sobie do siadu japońskiego i powtórzymy całą sekwencję, czyli ręce splecione i znowu sześć razy po dwa w prawo i w lewo, zanim wykonamy zmianę. Sam ruch głowy bez tułowia. Trzecie i czwarte powtórzenie, jeśli chodzi o skręt. To samo w lewo. I ostatnia seria, piąte i szóste. I tak samo jak poprzednio, ja się do Was obracam. Wykonujemy sobie osiem razy sam ruch zgięcia, broda do mostka i roluję mój kręgosłup. Tym razem spróbujcie trochę wydłużyć zakres ruchu. Wciąż jednak nie róbcie tego ruchu z Waszych bioder. To nie ma być pochylenie do przodu. I od teraz osiem powtórzeń. Jesteśmy w połowie. Ostatnie dwa.
I teraz przytrzymuję te zgięcie, nieco większy zakres niż w poprzedniej serii i w tym większym zgięciu po pięć ruchów rotacyjnych w prawo i pięć w lewo. Tym razem strony zmieniam za każdym powtórzeniem. Raz, raz. Łącznie dziesięć powtórzeń po pięć. Nie tylko ruch zgięcia, ale również rotacji w prawo czy w lewo możecie delikatnie zwiększyć, co nie znaczy, że musicie to zrobić. Zrobię sobie ostatni raz na prawo, ostatni raz na lewo i luz. Ponownie wykonajmy sobie psa z głową w dół, ale możemy utrudnić to ćwiczenie, czyli jeśli klęk podparty jest zbyt prosty, wznieśmy sobie kolana dosłownie na dwa trzy centymetry w powietrze, może ciut więcej. I teraz cała reszta jest identyczna. Pośladki w górę, pięty do ziemi. Trzymamy tym razem pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I już nie dotykam kolanami ziemi, tylko zatrzymuję je w powietrzu. I znowu pięć powtórzeń, ale pięć sekund pauzy w górze. Wydłużamy czas w podporze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeśli ten wariant jest za trudny, bądź podpór za długi, po prostu go skróć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przed nami trzecie z pięciu powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wracam do pozycji w podporze, lewa noga do boku. Osiem razy wykonuję sobie swobodny skręt tułowia. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zmiana. I powtarzamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ósme, ostatnie. Luz. Ja zawsze kończę swój trening taką fazą cool down, czyli totalnym wyciszeniem z siadu japońskiego, gdzie pięty i pośladki się stykają. Wychodzę do skłonu i przez osiem oddechów będę starał się bardzo wolno, spokojnie oddychać. Tak jak cały czas o tym mówię, wdech i wydech nosem. Głowę chowam między ramionami, a dłonie wyciągam do Was. Wolny, spokojny wdech nosem. Również wolny, spokojny wydech. W tej pozycji mogę na około dwa wdechy przejść prawą ręką do lewej. Dalej wolno sobie oddycham. Lewa do prawej. I luz. W niektóre dni mnie również dopada sztywność odcinka piersiowego, szyjnego, ból, kłucie u dołu pleców. Wtedy wykonuję sobie podobny zestaw ćwiczeń przed snem, dzięki czemu budzę się z rana bardziej wyspany, ale przede wszystkim bez właśnie tej sztywności, która jest tak bardzo irytująca i dokuczliwa. Jestem ciekaw, czy Wy również będziecie mieli takie same odczucia jak ja właśnie po wykonaniu takiego wieczornego gibania. Dajcie o tym znać w komentarzu.